Cześć, zając szydełkiem. Zapraszam. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Dziękuję. Do wykonania tego projektu polecam kordonek Maksimum Przyjemności, 100% bawełna, 565 metrów na 100 gram. W poradniku szydełkuję kolorem 1726. Do kordonka Maksimum używam szydełka 1,5 mm. Zaczynamy. Pętelka, 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek, chwytając za kółko początkowe. Wykonamy 16 słupków w okrążeniu. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 16 słupków w okrążeniu. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy 2 na jednym. Na kolejnym słupku 2 słupki. Pierwszy, drugi. Podwoimy ilość słupków. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 32 słupki w okrążeniu. Nitkę początkową odcinamy, nie jest już potrzebna. Potrzebujemy dwa takie kółka. W jednym odcinamy, chowamy niteczkę, w drugim nie odcinamy nitki.
Przykładamy kółeczka lewymi stronami do siebie. Przechodzimy na kolejny słupek, wkłuwamy szydełko, kolejny słupek na pierwszym kółku i w słupek na drugim kółku. Przeciągamy oczko ścisłe. Zszyjemy kółka oczkami ścisłymi. Wkłuwamy szydełko w kolejny słupek na pierwszym kółku i na drugim. Przeciągamy oczko ścisłe i jeszcze raz. Przechodzimy na kolejny słupek na pierwszym kółku. Przechodzimy na kolejny słupek na drugim kółku. Przeciągamy oczko ścisłe. Zszyjemy w ten sposób 24 słupki. Gotowe. Tak to wygląda. 24 słupki zszyte oczkami ścisłymi. Uwaga! Mamy po 8 słupków nieszytych na każdym kółku. Przechodzimy na kolejny słupek, oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na kolejny słupek. Wykonujemy słupek. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Na następnym słupku słupek. I dalej. Gotowe. Mamy 8 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na to drugie kółko. Przechodzimy na ten pierwszy wolny, niezszyty słupek i wykonujemy słupek. Oczko łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnym słupku słupek.
I dalej. Na końcu okrążenia narzut. Zamykamy okrążenie, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy przez wszystkie nitki, okrążenie zamknięte. Mamy 16 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. I tak robótka wygląda. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze dwa słupki tutaj w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, w sumie 3. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę, wykonujemy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw główny, podstawowy. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 48 słupków w okrążeniu. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. I dalej do końca okrążenia. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 48 słupków w okrążeniu. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek.
Pracujemy tak całe okrążenie. To będzie trzecie takie samo okrążenie. Wykonamy w sumie 8 takich samych okrążeń. Gotowe. Policzymy. 8 takich samych okrążeń. Możesz tych okrążeń wykonać mniej, więcej. Twoja decyzja. Oczko łańcuszka. Półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj zakończymy okrążenie. Oczko łańcuszka. Na kolejnym słupku półsłupek. Oczko łańcuszka. Na następnym słupku półsłupek. Wykonamy w ten sposób 13 półsłupków. Gotowe. 13 razy półsłupek na słupku, a pomiędzy półsłupkami oczko łańcuszka. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. Wykonamy takie małe łuki. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. Tak to wygląda. Oczko łańcuszka. Na kolejnym słupku półsłupek. Oczko łańcuszka. Na następnym słupku półsłupek. Wykonamy w ten sposób 9 półsłupków.
Gotowe. 9 razy półsłupek na słupku, a pomiędzy półsłupkami po jednym oczku łańcuszka. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. Tak to pięknie wygląda. Oczko łańcuszka. Na kolejnym słupku półsłupek. Oczko łańcuszka. Na następnym słupku półsłupek. I dalej wykonamy w ten sposób 19 półsłupków. Gotowe. 19 razy półsłupek na słupku, a pomiędzy półsłupkami po jednym oczku łańcuszka. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. 5 oczek łańcuszka. Półsłupek na tym samym słupku. Uwaga! Wykonamy 5 takich małych łuków na tym jednym słupku. Gotowe. 5 małych łuków. Oczko łańcuszka. Półsłupek na kolejnym słupku.
Oczko łańcuszka. Półsłupek na następnym słupku. I dalej wykonamy w ten sposób 7 półsłupków. Gotowe. 7 razy półsłupek na słupku, a pomiędzy półsłupkami po jednym oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Odcinamy nitkę, chowamy. Czegoś tu jeszcze brakuje. Zajączek musi mieć uszy. Pętelka na szydełku. Połączymy się z robótką. Mniej więcej tutaj w tym miejscu. Możesz wyżej, możesz niżej. Oczko ścisłe. Nitka zamocowana. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu, na tym samym słupku. Mamy 2 na jednym. Na kolejnym słupku 2 słupki. Pierwszy, drugi. Na następnym słupku 2 słupki. Pierwszy, drugi. W sumie 6. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Tutaj na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka. Wykonujemy słupek. W sumie 6 słupków.
3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Na kolejnym słupku słupek. I dalej do końca rzędu. Gotowe 6 słupków. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Na kolejnym słupku słupek. I dalej do końca rzędu. Gotowe 6 słupków. Uwaga, będziemy zmniejszać ilość słupków. 2 oczka łańcuszka na taki słupek do połowy. Odwracamy robótkę. Na kolejnym słupku słupek do połowy. I razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Te dwa słupki zamienimy na jeden. Na kolejnym słupku słupek do połowy. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka, wykonujemy słupek do połowy i razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. W sumie 4 słupki. 2 oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Na kolejnym słupku tutaj wykonujemy słupek do połowy i razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Te dwa słupki zamienimy na jeden. Na kolejnym słupku słupek do połowy. Wkłuwamy szydełko tutaj, wykonujemy słupek do połowy i razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Daje nam to dwa słupki w rzędzie, dwa oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę. Wkłuwamy szydełko tutaj. Wykonujemy słupek do połowy i razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Na koniec wykonam dwa oczka łańcuszka. Odcinamy. Zaciągam. Odcinam przy supełku.
Drugie ucho wykonamy tak samo. Doszyłam jeszcze oczka. Robótkę trzeba wykrochmalić. U mnie to jest ługa. Ty użyj swojego sprawdzonego sposobu. Namaczam dokładnie, odciskam. Główkę wypycham kawałkiem folii i nakładam robótkę na formę. Użyj czegoś o podobnym kształcie. Ładnie, równiutko naciągam, nadając kształt. W zależności od formy zajączek może mieć troszeczkę inny kształt. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!